Że co? Że kogo to obchodzi?
Nas to obchodzi
Kabaret Klika.
Marek Sobczak i Antoni Szpak.
Panie Mareczku, czy pan miałeś ostro telewizor tak wy tego wyostrzony do, do ostrości wielkiej?
Słucham pana, panie Anteczku. Zawsze mam. Zawsze mam, a kiedy?
Jak debatka była tam w tym, w parlamencie?
W sprawie?
To jak w sprawie, proszę pana?
Ja każde debatku oglądam, pytam w sprawie.
Śmierć albo życie, proszę pana.
Nie, nie, nie śmierć albo życie.
Ka Co? <laughs> Nie.
Nicea albo życie, wartości albo życie.
Albo życie. Wartości, proszę pana, co się działo, co się działo, proszę pana. Pan nie oglądałeś.
Ja?
No, tak widzę, że jedno okiem, proszę pana, nie można jedno.
Ja tak jednym okiem śledziłem. Ale wiedziałem, że pan oglądasz i pan mi opowiesz.
Więc, kochane, to jest taka sprawa, że my teraz tamtej Brukselę złapiemy za, za gardło i, proszę pana, wstrząśniemy, proszę pana.
No? Czym?
To czym naszą tym siłą wstrząsane argumentem wielkim, proszę pana.
Wstrząsane, niemieszane.
Wprawdzie argument, argument mamy taki, że nic o nas bez nas.
A jaki my mamy argument, daj pan? Co? <laughs> Panie Antek!
Proszę pana,
Ja słyszałem, co mówią Niemcy, co mówią Francuzi.
ale proszę pana, Nicejka była, Nicejkę się podpisało i Nicejka ma być, proszę pana. I to jest takie stanowisko.
Ale przecież wszystko, co było, można zmienić.
Nie, proszę pana, nie będziemy zmieniali, tym bardziej, proszę pana, że się okazuje, że nie wiadomo, co w tej Kopenhadze żeśmy tam podpisywali, proszę pana.
No właśnie, ja słyszałem, żeśmy w tej Kopenhadze odnieśli wielki sukces, a teraz po...
Wielki sukces. Wielki sukces na papierze.
A teraz potwory z papiera wychodzą.
Wychodzą, proszę pana, okazuje się...
Bo nasi nie przeczytali dokładnie, co podpisali.
Nie. Oni przeczytali, ale wie pan, jak się taką... Pan, kiedyś brałeś pan umowę do ręki?
No.
I tam na przykład pan kupujesz, no co pan tam, pan traktor kupowałeś na przykład?
Nie.
A jakiś tam inny sprzęt jakiś?
Pralkę.
Pralkę pan sobie kupowałeś. I na przykład na raty pan sobie kupowałeś, bo pan biedny jest.
No i podpisałem umowę kredytową.
No właśnie, i proszę pana, i pan czyta z tymi tłustymi takie bukwami wszystko, że to, że zero procent, to...
Że mam zero procent, zero kredytu, zero...
A tam na dole, proszę pana, maczkiem takie napisane, że tam jak pan nie spełnisz tego, tego, to i pan nie wpłacisz kasiawki, to pan leżysz, proszę pana.
A największym maczkiem napisane jest, że bank może panu wypowiedzieć umowę w każdej chwili bez podania przyczyn.
Każdy bez podania i tę i te kapustę, i tę lodówkę, proszę pana, pana zabierze panu.
Zabierą.
Ale pan już nie doczytali, bo pan jest...
To tak jest z tą Kopenhagą?
I z Kopenhagą oni wzięli te góry, że tu jest umowa. Przeczytali umowę, bo znali po angielsku jak umowa, proszę pana.
Że, że Polska w Unii będzie po prostu krajem mlekiem i miodem płynącym.
I płynął. No i tam, że tam takie różne takie tego, a już tam co tam było, że paragraf szósty, że tam paragraf dwudziesty trzeci.
Że będzie mlekiem płyn unijnym płynącym i miodem unijnym płynącym.
Unijny, ale w Unii, proszę pana.
No w Unii.
No i się okazało, że jak doczytali, to się za łeb złapali, co tu jest, bo się...
Ale troszkę późno doczytali.
No tak, bo się okazuje, proszę pana, że Unia może wszystko, a my nic.
Ale zaraz, to ta pani, co się zajmuje tą Unią, Ta pani Hibner, Hibner, to ta pani Hibner, to ona po ang...
Tak. Hübner. <laughs> Hübner? No, tak. Medalu dostała.
On, no dobrze medalu, ale to ona po angielski nie umie?
E, ona umie po angielsku, ale tymi większymi literami, proszę pana, a poza tym ona jest tak...
Aha, ona ma słabe oczy.
Oczy nie, ale ona bez majeczki nic nie umie. Proszę pana, nie, ona, ona ma przyjaciółkę Majeczkę, która się zajmuje wszystkim, bo pani profesor, ona jest od tego, żeby dostać medal.
Majeczki nie było w Kopenhadze? No.
Oni bardzo lubią Hübnerową, ona się na wszystko zgadza.
Ale kto bardzo lubi?
To jest kocha... No tam w Brukseli, bo tak wiesz, pan by pojechał, pieniarz taki jak pan albo ja, to proszę pana, to, to by zaraz krzyczeli.
W Brukseli. Ja pieniacz? Ja! Ja jestem tak spokojny, że mnie można na ozór nadepnąć.
No właśnie, a, a Majeczka, proszę pana, to znaczy pani Dan, Hibner Danusia, ona jest grzeczna, miła i powiedzą, nie, nie, to Polacy mleka nie powinni produkować.
Pani Hübner? Hibner.
Aha, nie powinni, dobrze.
I podpisuję, Polacy nie powinni mleka.
E, i tak, nie powinni mleka, a przynajmniej tyle, ile, ile wiesz.
Ale z tym mlekiem pan mnie zdenerwował.
Ale to tak zdenerwowałem.
Ale ja muszę chwilę ochłonąć.
No, no dobrze.
Pan mnie potem powiesz dalej.
Dobrze.
A mnie się marzy troszeczkę głupoty, tak bezplanowo raz przeżyć tydzień, przeszaleć głupio pieniądze na potem i dalej końca nosa nie widzieć.
No dobrze, mleko już przełknąłem.
No nie, jeszcze mleczko, mleczko nie, proszę pana, to się okazuje, że teraz ta pani Hibner, Truszczyński i ten jeszcze taki tam jeden w tych okularach taki był, wie pan, a tak Kłaczkowski, taki tam różne tam było tych, od, wie pan ilu negocjowało, jak się okazało, ilu to pieniędzy brało, pięćdziesiąt ileś osób pojechało tam, że, a tylko trzy...
Teraz co dalej? Hibner. Kołaczkowski, czy jak mu? Co pan?
Tak, proszę pana, się okazuje, że nagle po tylu latach chodzili, dostosowali do tej Unii, się okazuje, że tak, że tuż za pięć minut, proszę pana, Bruksela.
Brukselkum już jest.
Nas, ale nie chodzi mi, że teraz będą paplać tam, wie pan, o Nicei, tylko że w Unii nas puszczą, a, a tu się okazuje, że rolnicy mogą dostać, wie pan co pan mogą dostać.
A za pięć minut my w Unii. Pierwszego majca. No co, no dopłaty bezpośrednie.
Nie, Kozakiewicza, jak pan mówi tu w Polsce, ten, ten co, gest pokazać mogą rolnikom, bo się okazuje, bo są nieprzygotowani do odbioru szmalu z Unii.
Gest. Dlaczego?
Do tego Ajax, Ajaxów nie...
No jak? Jak ktoś daje szmal, to każdy bierze.
To nie, ale tych Ajaxów nie porobili, tego nie policzyli, świntuchów, ale kozłów, tych ma...
Kolczyków nie zrobili?
Sprawa jest taka, że dziesięć, proszę pana, dziesięć dziedzin jest, leży i kwiczy, proszę pana. Niedostosowanych jest...
Dziesięć z jedenastu.
Ja nie wiem z ilu, proszę pana, ale dziesięć jest. Mało tego. Nawet myśmy nie, tego mięcha nie dostosowali do unijnego, no ma być... Te...
To znaczy jak nie dostosowaliśmy? My mamy bardzo dobre mięso.
No więc właśnie nie chodzi o dobre, bo dobre, proszę pana, to się sprzedaje, by ludzie w Unii kupowali.
Odczep się pan.
Chodzi o to...
Polskie wędliny świetne.
No więc o to chodzi, że to mleko, na przykład mleko musi mieć dziewięćdziesiąt trzy procent nadmanganianu potasu.
I mleko...
Mleko? Toż wtedy będzie fioletowe, a mleko nie jest fioletowe, tylko białe.
I, i nadmanganianu sodu, proszę pana, e, tudzież sody kaustycznej i można tam siknąć w litrze, bo mleko, proszę pana, u nich jest takie mleko, że jak pan je y, będziesz trzymał, to ono i dziesięć lat będzie dobre.
W litrze mleka? I się nie zsiądzie?
Nie siądzie, proszę pana, że pan siadał na to, to się nie...
A to ja mam gdzieś takie unijne mleko. Ja...
Kiełbaska, proszę pana, jest taka, że jak pan za dziesięć lat otworzy ją tą kiełbaskę, to ona będzie tak jak nowa, proszę pana.
Panie Antek, patrz pan.
I nasza te mięcho, ta kiełbacha jest niedostosowana do takiego unijnego.
Czekaj pan, cicho. Cicho. A ja nie chcę takiej Unii. Jak ja kupuję, jak ja kupuję od polskiej baby na wsi mleko, to ona miesiąc siada.
A proszę pana... Właśnie. Właśnie. I ta baba nie jest zarejestrowana w Brukseli. Z, ba z babami koniec.
W jak się?
Ona nie jest zakolczykowana, proszę pana. Ta baba siedzi z jajami, proszę pana, pan widział środek Europy, papież Polaki, a tu baba z jajami siedzi.
No zaraz, to krowy...
I te jaja nie wiadomo jakie, czy, czy kurzęce są.
Jaka? Zaraz, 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 zaraz.
Proszę pana, czyje te jaja są w ogóle?
Panie Antek, z jajami jest chłop, a pan mnie miesza w głowie.
Nie, proszę pana.
Kolczyki miały mieć krowy, a nie baby.
Proszę pana, jajo nie może być jedno większe, drugie mniejsze. Unia ma takie, że ma takie sitko, to jajko przelatuje, proszę pana. Jajko jest jajko, a nie tak, żeby ta baba siedzi z jajami, proszę pana. Jedno jest takie trochę opaćkane kałem kurzym. Proszę pana, no przecież to, to...
Pan nie mówi kurzym publicznie.
Dobrze, to proszę pana, teraz tak.
To jest publiczne radio.
Rybów też mamy niedostosowane. No ryby też są niedobre, no, to piszę w gazecie.
Dlaczego? Jak zara? Jak, jak pan rzucasz tę wędkę i wyciągasz pan karaska, to karasek jeden jest mały, drugi duży.
No i... No i nie ma normy unijnej, karasek jest karasek, jest tam y, zmierzyli od łba do ogona i proszę pana, te wszystkie, co my łapiemy, to, to won, proszę pana.
Won.
Także to niedostosowane jest.
A co na to ta Hübner?
Himner podpisała, mówi, że niedostosowane. I z medala zaraz, tak, o karasku niedostosowane, proszę pana.
Karaska? O karasku podpisała? A o jajach też podpisała?
Proszę pana, teraz tak, te nasze obloidry, pielęgniarki, te dentysty, te lekarze, niedostosowane, proszę pana. Do Unii.
Dlaczego?
No nie umie rwać zęba, proszę pana, ani tam...
Jak ja mam takiego dobrego dentystę, to on tak rwie zęba, że to przyjemność.
Pisze, że niedostosowane. Dentysta, pielęgniarka, lekarz, proszę pana. Yy.
Że niby głupsze?
Nie, że ta położna też, że tych dzieciaków jakoś, ja nie wiem, jak pan się urodził.
To że ja też nie wiem.
Architektów też niedostosowane są te...
To w czym ja mieszkam?
Proszę pana, nie wiem, co my mieszkamy, co ta Hibner narobiła, nie wiem, proszę pana, my od nowa musimy to wszystko podpisywać.
Wie pan co?
No.
Ja umówmy się tak.
Tak.
Umówmy się tak. Pan to wszystko przeanalizuje i my napiszemy petycję do tych naszych i za tydzień ją podpiszemy.
Tak. Dobrze. No. No i tu baby z jajami pognał, przecież wstyd na całą Europę.
Baby z jajami nie gnać.
No.
A mnie się marzy troszeczkę głupoty, tak nie za dużo i nie za mało. Tak mniej niż teraz, więcej niż potem. Trochę fantazji nam chyba zostało.